Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się sprawą UFO. Pentagon ujawnił raport o UFO. Bliskie spotkania następują znacznie częściej niż sądziliśmy. 2022 Annual Report on Unidentified Aerial Phenomena to tytuł długo oczekiwanego raportu poświęconego UFO. Dokumenty na ten temat opinii publicznej przekazał Pentagon. Decyzja o przedstawieniu informacji dotyczących tej sprawy zapadła w ramach National Defense Authorization Act z 2022 roku. Dane zawarte w raporcie pochodzą z bardzo zróżnicowanych źródeł, ale wszystkie możemy bez wątpienia uznać za wiarygodne. Znalazły się wśród nich m.in. NOAA, czyli National Oceanic and Atmospheric Administration. Jest to rządowa instytucja zajmująca się prognozowaniem pogody, ale też NASA czy Departament Energii Stanów Zjednoczonych. Łącznie pod lupę wzięto 510 skatalogowanych raportów poświęconych niezidentyfikowanym obiektom latającym. Większość obserwacji okazuje się pochodzić od personelu marynarki wojennej oraz sił powietrznych Stanów Zjednoczonych. Jak sugeruje dokumentacja, tego typu zjawiska wciąż stanowią zagrożenie dla bezpieczeństwa lotów i stwarzają ewentualne niebezpieczeństwo dla zbierania danych przez przeciwnika. Jednocześnie w wielu przypadkach brakuje wystarczająco szczegółowych danych, aby dało się jednoznacznie przypisać obserwacje do konkretnych wydarzeń. Wśród 510 wspomnianych przypadków 366 zostało zidentyfikowanych na nowo. 26 z nich scharakteryzowano jako bezzałogowe systemy latające bądź drony. W przypadku 163 stwierdzono natomiast powiązania z balonami lub podobnymi do nich obiektami. 6 zostały z kolei uznanych za zwykłe anomalie, na przykład w postaci przelatujących ptaków bądź niesionych wiatrem śmieci. 171 obserwacji pozostaje natomiast w gronie niescharakteryzowanych. Warto jednocześnie podkreślić, że w wielu przypadkach obserwatorzy mieli do czynienia z nietypowymi właściwościami i zachowaniami w czasie lotu. Z tego względu konieczne będą dodatkowe analizy. Najważniejszy wydaje się rzecz jasna fakt, iż w ani jednym przypadku nie można jednoznacznie stwierdzić, kosmici odwiedzają Ziemię i mamy na to dowody. Interesujące jest przy tym coś innego, mianowicie pozornie zwiększona częstotliwość tego typu obserwacji w pobliżu obiektów wojskowych może wynikać z tego, że w takich miejscach jest znacznie więcej czujników oraz systemów wykrywających gości. Niekoniecznie takie obiekty są więc odgórnie wybranym celem odwiedzin.
Bezpieczeństwo naszych żołnierzy, baz i instalacji oraz ochrona operacji USA na lądzie, w powietrzu, morzu i kosmosie są najważniejsze. Poważnie podchodzimy do doniesień o wtargnięciach na nasze desygnowane przestrzenie powietrzne, lądowe i morskie. I sprawdzamy każde z nich, oznajmił rzecznik Pentagonu generał Pat Ryder. Istotną rolę w występowaniu zjawiska UFO mogą rzecz jasna odgrywać warunki pogodowe, oświetlenie i zjawiska atmosferyczne. Jest też pewien aspekt, na który nie sposób nie zwrócić uwagi. Jak do tej pory nie doszło do ani jednego udokumentowanego bezpośredniego kontaktu między obserwowanymi obiektami a amerykańskimi jednostkami. Świadkowie przelotów nie odnieśli z kolei żadnych zauważalnych obrażeń czy innego rodzaju zmian zdrowotnych. Trudno więc wyciągać konkretne wnioski na ten temat. Pocieszające i nieco przerażające jest zainteresowanie władz tematem UFO.